Upraszczając, gdyby ograniczyć się do OSR-owych systemów fantasy, tych klasycznych, bazujących na książeczkach z 1974 roku, to można, nieco naciągając, zrobić założenie, że nieważne co wymyślisz, jak to pokażesz i jak nazwiesz, w końcu i tak chodzi o to, żeby zabić smoka. Zabić Smoka, w sensie grę Zabić Smoka z wykrzyknikiem, bo to ważne, autorstwa Wojtka Rosińskiego poznałem u podstaw, to znaczy grając u Wojtka, tyle że na kanale Rzucaj Nie Gadaj. Podlinkuję gdzieś tę sesję poniżej i od razu przepraszam za licealny poziom murder hobo patolki, jaka się tam zadziała, ale mamo, to nie moja wina, to Rudy mnie namówił. True story, obejrzyjcie. Wracając jednak, dziś nie o samym Zabić Smoka chcę wam powiedzieć, ale o dodatkach do niego, a docelowo o jednym. Lampa z mosiądzu. Zapraszam. Od początku tego projektu, to znaczy Zabić Smoka, byłem pozytywnie zaskoczony formułą, jaką Wojtek obrał, jeżeli chodzi o publikowanie materiałów do niego. Po pierwsze, wszystkie są darmowe, a po drugie, co miesiąc regularnie Wojtek daje nam loch miesiąca, pułapkę miesiąca i łup miesiąca. Są to krótkie materiały, które mają sprawić, że gra będzie żyła, będzie wspierana i będzie miała pełno materiałów, które przy jej prostocie można złapać niemal z marszu i poprowadzić. I tak jak do mnie vibe tych materiałów nie zawsze przemawia, no bo ja jestem stary jesienno-gawędziarski boomer, ma być brudno, zło, niedobro, black metal i tak dalej, to czytając niektóre z nich, albo patrząc nawet na same pomysły na nie, miałem uśmiech dziecięcej radości na twarzy. Polecam zapoznać się na przykład z takim pomysłem jak 8-bitowy loch miesiąca. Wszystko jest na DriveThru, linki będą oczywiście w opisie. Ale w tym materiale też nie o tym będzie. Będzie o dodatku, który ukazał się dziś, to znaczy 4 sierpnia roku 2023, a dodatek ten to 24-stronicowy hexcrawl autorstwa Brzozo, którego znać możecie choćby z ilustracji do kremu na rękach od Małej Wsi, który to dodatek też czeka na swoją kolejkę na mojej kupce wstydu. Obiecuję, Krzysiek, będzie. W każdym bądź razie, gdy Wojtek odezwał się do mnie z pytaniem, czy może przesłać mi przedpremierowo PDF-a z tym hexcrawlowym dodatkiem, to zgodziłem się od razu. Wiecie, jako człowiek OSR-u, choć ostatnio to już bardziej platonicznie niż praktycznie, ale wciąż, bardzo się cieszę, że powstają, pojawiają się lub są tworzone polskojęzyczne materiały w tym klimacie. Tu na uwagę zasługuje też projekt autorstwa i oczywiście zapomniałem, kto to robi. Piwniczne Biadolenie? No nieważne. Są to tłumaczenia fajnych, zazwyczaj jednostronicowych dungeonów, różnych, często zasłużonych zachodnich twórców. Linka oczywiście także wrzucę w opis. Do sedna jednak. Dodatkiem, który podesłał mi Wojtek, nie jest krótki loch, lecz tak jak mówiłem, 24-stronicowa lampa z mosiądzu.
Hexcrawlowa przygoda, w której bohaterowie trafiają do pustynnej krainy zaklętej w lampie. No i muszą się z niej wydostać. Już pomysł jest fajny, ale dalej też jest dobrze. Mamy rozrysowanych 10 hexcrawlowych lokacji, plus loch, pracownię Złego Czarnoksiężnika. Mamy dużo tabel losowych, bardzo różnych. Mamy wiele rysunków, które robił Brzozo, więc są świetne. I jest też klimat. Klimat pustynnego świata z wszelkim dobrodziejstwem jego inwentarza. Mamy też rozpisanych BN-ów, no i oczywiście wszystkich wrogów, na których możemy się natknąć. Celowo nie pokazuję tego dodatku strona po stronie, ani nie omawiam szczegółów, bo tutaj wszystko mogłoby być spoilerem, a materiał ten jest za darmożkę, więc każdy może się z nim zapoznać i przekonać, co tam się znajduje. Nie powiem Wam, jak ten hexcrawl działa w praktyce, no bo nie grałem w niego jeszcze, a w ogóle z hexcrawlami przygodę miałem krótką. To znaczy teorię znam bardzo dobrze, bo kiedyś się zaczytywałem teorią właśnie, ale jeżeli chodzi o samą grę, to mam za sobą zaledwie kilka sesji własnego sześciokątnego wycinka pewnych zapomnianych krain. Zatem nie traktujcie moich słów jak wyroczni, haha, wyroczni, bo to jest moja subiektywna opinia. Niemniej, jeśli chodzi o pomysły, które tu są i możliwości, jakie daje ten materiał, to wydaje mi się, że jest on ciekawy, a jednocześnie ma według mnie niski próg wejścia, ale daje też możliwość dopasowania nie tylko do zabić smokowych realiów. Ja na przykład chętnie zaadaptowałbym go do jakiegoś settingu Sword and Sorcery. Wiecie, pustynie, ogromne skorpiony, walka ze złym czarownikiem, tylko Dwayna The Rocka Johnsona brakuje. Nie ukrywam, że po przeczytaniu Lampy z mosiądzu zaczęło mnie właśnie kusić na to, żeby znowu wrócić do hexcrawlowania w klimacie Sword and Sorcery właśnie, bo jak się ma już gotowca i to w rodzimym języku, za darmo, no to aż szkoda by było go nie sprawdzić. I do sprawdzenia właśnie Was zachęcam, zwłaszcza że nic Was to nie kosztuje, a nawet dużo czasu nie poświęcicie, bo czyta się go naprawdę bardzo szybko. Czcionka jest wyraźna i duża, ma dwukolumnowy układ tekstu, tabelki są wyraźnie oznaczone, no i te rysunki autora. Jeżeli lubicie ten styl, to będziecie zachwyceni. Może nie ma ich za wiele, ale są kapitalne. Ja nie jestem też co prawda dobry w wyszukiwaniu tego typu rzeczy, ale nie rzuciły mi się w oczy żadne literówki lub coś podobnego. A to, że w jednym miejscu mamy w tabeli rubrykę zwierzę ukośnik potwór, a tabelka, do której nas to odsyła, ma rubrykę potwór ukośnik zwierzę, no to powiedzmy sobie, to nie jest problem żaden.
No i to chyba by było na tyle. Linki wszystkie będziecie mieli w opisie. Aha, mimo że dodatek jest do Zabić Smoka, no to oczywiście nadaje się do każdego OSR-a. Wystarczy podmienić potwory na te z waszego bestiariusza i zaadaptować BN-ów. A że potwory są klasyczne, hiena, sęp, wielki skorpion i tak dalej, no to to nie będzie absolutnie żadnym problemem. Lampa z mosiądzu, darmowy dodatek do gry Zabić Smoka w PDF-ie, dostępna na DriveThru. Tyle ode mnie na dziś i do zobaczenia na kanale.